My pamiętamy, jak się w ogóle pojawił internet, nie? Ja chyba dobrze umiem to robić. To jest tak... Nie?
Co to jest siecioholizm?
Siecioholizm? Uzależnienie od sieci. Ja nie jestem uzależniony już od sieci, bo mi zajebali mój kuter rybacki.
A kiedyś byłeś? Kiedyś byłeś.
Kiedyś byłem, tak, kiedyś byłem, naprawdę. Kiedyś byłem tak uzależniony od y, siecioholizmu, czyli y, internetu, że powiem ci, na przykład potrafiłem od godziny, nie wiem, tak dwudziestej do godziny siódmej rano siedzieć cały czas.
A co tam robiłeś w internecie?
W int- <laughs> Co robiłem? Powiem ci, że różne rzeczy robiłem. W latach <laughs> dziewięćdziesiątych trudno było mi się tak szybko zadowolić.
A tu jest teraz non-stop dopamina, nie? Jarasz się temu, tak wszystko jest zaraz bez wysiłku i tak od razu. Wciąga cię to, wsysa cię, nie? Cały czas jesteś, idziesz do, na toaletę, zamiast myśleć o tym, żeby się skupić i zrobić kupę, to, to cały czas scrollujesz, nie?
Powiem ci więcej, nawet używasz tego, żeby nie myśleć o tej kupie, którą robisz.
Też racja, może szybciej wyskoczy.
Jak to rozwiązać?
Ja mam taki pomysł, żeby się nie relaksował cały czas w necie, żeby było coś denerwującego. Taki jak ten kabelek był kiedyś, co się łączyło, żeby był dźwięk na przykład, e, na przykład piosenki Disco Polo albo e, płacz Edyty Górniak e, i, <laughs> i to cię wkurwia co dziesięć minut i nie możesz się zrelaksować. Albo na przykład, no właśnie to najgorsze.
A jak lubisz disco polo, to co wtedy?
No ja miałam taki pomysł na przykład, że i tak jak wiesz, na przykład jesz coś i konsumujesz fast foody, to zawsze to pomaga, jak zobaczysz, jak to jest robione. Jak widzisz, co wciskają w parówki, nie? To tak samo by było, od razu ci się odechciewa.
O, bardzo pomaga, tak. No.
Jakbyś miał oglądać pornosa, ale musisz wcześniej iść na plan i oglądać, jak to robią, że wcale to nie jest, wcale to nie jest ciekawe.
I do tego musisz tam pracować jako fluffer na przykład.
Tak, dokładnie.
Czyli ta osoba, która pomaga, tak.
Która, tak, od razu ci się odechciewa.
No.
Zatrudnić na przykład Januszy i Grażyny, żeby oni wszyscy wraz, zaraz, żeby zaraz wchodzili do wszystkich sfer, które są zajebiste, na przykład na twój Instagram, na Pornhuba i tak dalej.
Pozdrawiamy wszystkich Janusza i Grażyny.
Oni wszyscy zaraz robią taki rajd i od razu się ta sfera, ta strefa się robi mniej atrakcyjna. Że musisz siedzieć na przykład i twoja mama tam jest
Chwila. Czy ty obrażasz Janusza i Grażynę teraz wszyscy, że oni wchodzą tam i stoją i wszystko jest nie tak?
i robią siarę, no.
Rozumiem, lamerów zatrudnić.
Tak. Musisz ludziom wszystko robić na żywo, to co robisz w necie, nie? Na przykład pokazujesz im swoje dzieci na ulicy, albo, e, albo chodzisz z chlebem, który upiekłeś, nie?
No.
Albo na przykład mięśnie wypinasz, albo hejtować, jak jesteś trolem, to musisz trollować na żywo, że musisz komuś tak w twarz.
Na żywo. To jest bardzo ważne w ogóle, to co teraz powiedziałeś. Strasznie. Ta osoba, którą hejtujesz, ma prawo, żeby przyjść do ciebie, kiedy chce, bo zna twój adres już od razu na chatę i mówi, powiedz mi to w oczy.
Na chatę. Powinny być dotacje do aktywności na żywo, żeby na przykład sponsorowali gry grupowe, żebyś nie siedział na necie.
Dla merów.
Seks, może nie grupowy, ale na przykład prostytucja i wtedy możesz iść i naprawdę się z, in, z prawdziwą osobą spotkać, a nie przez neta, żebyś mógł, mógł mieć dostęp i do burdeliku, na przykład kartę stałą członkowską do kasyna, żebyś nie robił pokerka na necie, tylko z innymi ludźmi.
Dla emerytów specjalnie.
Tak, dla emerytów też.
Tak.
Jakby był podatek na przykład od e, internetu i wtedy na przykład musisz płacić więcej kasy, jak więcej siedzisz.
Dobra, ale to wtedy bogaci tylko będą siedzieć.
I właśnie dobrze. Niech bogaci siedzą i oni niech będą mieli pokrzywione plecy i depresję i problemy ze snem, a biedni będą życie szczęśliwe wiedli.
Zasługują na to.
To co, roz rozwiązaliśmy to?
No co jak rozwiązaliśmy? Rozwiązaliśmy.
Tak mi się wydaje.
Sie siecioholizm moim zdaniem jest już...
Zniknął.
Tak.
A jak nie wypali, to zawsze możemy obcinać ludziom ręce.